Jest nas 8 miliardów i cały czas zegar tyka. Na etapie 2100 roku będzie nas nie mniej niż 11, może nawet 13 miliardów ludzi. Czy się wyżywimy? No, wyżywimy się, jesteśmy w końcu władcami jedzenia. Człowiek ma tę zdolność, że opanował do perfekcji przemysłowe rolnictwo, opanował do perfekcji też to, w jaki sposób, no właśnie, być na diecie bądź się nie przejadać. To zależy od tego oczywiście, w jakim kraju udało nam się urodzić. Jeżeli jesteśmy w gronie 50 krajów świata, które mają wysoki poziom rozwoju, to najczęściej jesteśmy na diecie. To tam mamy najwięcej osób otyłych. Przypomnę, globalnie jest to nie mniej niż 840 milionów osób i ta liczba z roku na rok cały czas rośnie. Też wzrastają pokolenia najmłodszych, które już w wieku 4-5 lat cierpią na chorobliwą otyłość. Przypomnę też, że osoba otyła to jest osoba według Światowej Organizacji Zdrowia chora przewlekle. Te osoby nie tylko mają bardzo potężny problem z wyjściem z otyłości, ale też najpewniej umrą na choroby, które są określane jako tak zwane choroby cywilizacyjne, choroby przewlekłe, od miażdżycy kończąc na zawałach, udarach czy innych tego typu jednostkach chorobowych, które przy okazji jeszcze są bardzo silnie obciążające kosztowo systemy ochrony zdrowia. Pytanie, czy to szaleństwo ma sens? Czy ma sens przejadanie się po to, żeby cierpieć, umierać i napędzać koszty systemów ochrony zdrowia? No, na zdrowy rozum nie. Pewnie lepiej by było, gdybyśmy odżywiali się mądrzej, lepiej i najlepiej także w oparciu o produkty lokalne. No tyle tylko, że to się nie opłaca. Znakomicie lepszym pomysłem jest sprowadzanie na półki sklepowe wszystkiego tego, czego dusza zapragnie, najlepiej jeszcze epatując konsumenta pięknymi, kolorowymi opakowaniami, najczęściej z plastiku. No i wreszcie tak, żeby wszelkie towary, wszelkie produkty były dostępne na wyciągnięcie ręki od zaraz. No stąd absurdy. Jeden z ciekawszych to brzoskwinia, która urosła w Argentynie, została opakowana w Tajlandii i następnie wróciła na półki sklepowe do Stanów Zjednoczonych. Ślad węglowy, który tej brzoskwini towarzyszył, jest spektakularny. Pytanie, czy to szaleństwo ma sens, czy pytanie, czy nie mogliśmy tego problemu rozwiązać inaczej. Pytanie, czy nie powinniśmy inaczej urządzić sieci logistycznych. Też wreszcie pytanie, czy kupując w osiedlowym sklepie awokado nie powinniśmy odczuwać poczucia winy, że zwiększamy ten ślad węglowy. Oczywiście powinniśmy. I też powinniśmy naszą dietę zbilansować w taki sposób, żeby ci królowie jedzenia byli kompletnie inaczej zdefiniowani. Zwłaszcza jeżeli sobie uświadomimy, że tak zwane globalne południe, czyli na tych 200 krajów świata 150, no, cierpi na problem związany z niedożywieniem. W szczególności ta najmniej rozwinięta i najbardziej biedna 50 krajów, które reprezentują takie kraje jak Somalia, Czad, Sudan Południowy czy Korea Północna. Każdy z tych krajów ma pecha z innego powodu, natomiast we wszystkich tych krajach to, co jest na naszych półkach sklepowych, jest co najwyżej obiektem marzeń, westchnień i swoistym rajem, do którego te kraje nie mają najmniejszych szans, żeby w najbliższej przyszłości się dostać. Tymczasem my, bogata północ, marnotrawimy żywność i przypomnę, że 1/3 tego, co produkujemy, trafia do kosza. Z tym szaleństwem także trzeba skończyć.